Co po tym momencie, kiedy już dziecko przyjechało do domu i w nim jest? Właściwie wtedy wszystko się zaczyna. To jest początek i najlepszy czas na nawiązywanie więzi. On charakteryzuje się swoimi etapami. Nie wszystkie muszą następować po sobie, nie wszystkie równie długo trwać, ale wydaje się, że można spróbować je opisać, ponieważ dosyć często występują. Pierwsze, co można powiedzieć, co się dzieje w momencie, kiedy dziecko przyjeżdża do rodziny, to jest rozpoczęcie takiego procesu oswajania się. Oczywiście oswajania się dwóch stron, bo oswaja się i dziecko z nowym domem, i rodzicami, których już troszeczkę zna, ale jeszcze ciągle mało, i oswajanie się rodziców z nową sytuacją pojawienia się dziecka w domu. Pamiętam przykład takiego dziecka, troszeczkę ponadrocznego, które przyjechało do nowego domu i przez pierwsze 3 dni pobytu w nowym domu nie schodziło z rąk taty. Razem z tatą kazało się podprowadzać do różnych miejsc w domu, paluszkiem pokazywało, tak, to jest czajnik, to jest okno. Tato cierpliwie tłumaczył, tłumaczył, co jest co. I po 3 dniach takiego skanowania tego nowego domu dziecko zeszło z rąk taty i zaczęło samo eksplorować tę rzeczywistość, ale potrzebowało tego wprowadzenia do nowego miejsca. Myślę, że to dobrze charakteryzuje jeden z tych możliwych etapów. Drugi z możliwych etapów to na pewno taki tak zwany miodowy miesiąc, czyli taki czas, kiedy wszyscy się bardzo starają. Wszystkim zależy na tym, żeby było dobrze. Wszyscy badają, na co sobie możemy w tej nowej rzeczywistości pozwolić. Pamiętam z kolei taką sytuację, kiedy dziewczynka 6-letnia znalazła rodzinę razem ze swoim rocznym bratem i ona strasznie mocno przeżywała sytuację, kiedy jej młodszy brat płakał. Kiedy płakał w nocy, kiedy się wybudzał, kiedy zrobił kupę w pieluchę. Ona to przeżywała bardzo silnym stresem, tak bardzo się starała, bo bała się, że ponieważ ten jej brat jest taki, no taki trochę trudno go skontrolować, to że oni za chwilę wrócą z powrotem do placówki. Po jakimś czasie oczywiście to się wyciszyło. Jakoś miała to poczucie, że należy już do tej rodziny.
I też taki proces sprawdzania, na ile ja należę do tej rodziny. Tu z kolei przykład takiego chłopczyka, który ze swoim bratem trafił do rodziny, gdzie rodzice adopcyjni mieszkali ze swoimi rodzicami, czyli tam było to kolejne pokolenie dziadków. I pewnego dnia babcia adopcyjna mówi do tego chłopczyka: chodź, babcia ci zawiąże sznurówkę. I on tak na nią spojrzał i mówi tak bardzo poważnie: nie jesteś moją babcią. No ona się zachowała, babcia, cudownie, bo w odpowiedzi na to powiedziała: wiesz, jesteś synem mojego syna, to znaczy, że ja jestem twoją babcią. Myślę, że to był taki bardzo ważny proces dla tego dziecka utwierdzania się, że to jest jego dom i że to się nigdy nie zmieni. To jakby co może dziać się z dziećmi, co się może dziać z rodzicami. Oni też przeżywają swoje frustracje, oczywiście potężną radość, ale zmienia się tak bardzo ich życie, że w tym momencie mogą przeżywać niepewność, zmęczenie. Dla niektórych rodziców adopcyjnych przychodzi też coś takiego, co nazwalibyśmy baby blues. Coś, co się pojawia często przy porodzie, tak zwana depresja poporodowa. Tutaj można by to też przełożyć na sytuację pojawienia się dziecka, że też się pojawia, może się pojawić taki trudny czas, czy my sobie poradzimy, czy ja dam radę, czy będę dobrą matką, dobrym ojcem. Pamiętam sytuację takiego małżeństwa, gdzie wszelkie czynności opiekuńcze wobec dwójki dziewczynek przejął tato adopcyjny, ponieważ mama w tym czasie miała tak trudny czas, że potrzebowała tego miesiąca, żeby, mimo że się ogromnie cieszyła, żeby sobie to wszystko jakoś poukładać. No, zaskakująca ich samych sytuacja, ale wybrnęli z tego, dziewczyny są już nastolatkami, są świetną rodziną. Więc jakby tu procesy jeszcze mogą zachodzić bardzo, bardzo różne, ale co jest ważne, po adopcji ośrodek, jeżeli tylko para sobie tego życzy, towarzyszy w tych wszystkich etapach. Jeżeli para do tego zaprasza pracowników ośrodka, to my przyjeżdżamy albo para przyjeżdża do nas i rozmawiamy na ten temat. Próbujemy trochę ponazywać, co się dzieje, żeby troszeczkę zmniejszyć te silne emocje, które zwykle w tym czasie się podpinają i trochę przeszkadzają na takie spojrzenie na tę rzeczywistość w takim szerszym kontekście. Oczywiście dzieją się też bardzo dobre rzeczy. Dzieci się często upodabniają do swoich rodziców. Nie mówię, że tylko zachowaniem, czasami wręcz wyglądem. Można się doczekać takich historii, jak opowiadała nam jedna mama adopcyjna, która mówiła o tym, jak wróciła któregoś dnia do domu, dwójka jej adopcyjnych synków, jej mąż, zrobili kolację i ten jeden z synków tak się podparł i mówi tak: mamusiu, jesteś najpiękniejszą kobietą na świecie i najcudowniejszą mamą. No, mówiła, że warto było czekać na ten moment. Nie było to wcale długo po przyjęciu dzieci. Organizujemy też jako ośrodek zjazdy rodzin adopcyjnych raz w roku. W tym roku już taki zjazd się odbył. Na takie zjazdy przyjeżdża często ponad 200 osób.
Nie zostawiamy więc pary samej, ale bardzo często pary po adopcji, po tym pierwszym okresie zaczynają być po prostu rodziną.